To praca.
Łańcuch zamiast paska? To tak kurwa na hardcora porno.
A tych, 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 jak to się używa tych do tego armoru i w ogóle?
Ale co?
No to, to żeby polepszyć armor czy coś takiego. Ty, zamknąłeś mi człowieku teleport.
Ja jebie.
<laughs>
Kurwa.
Wiem, nie wchodź! Tele...
Poczekaj, jakbym się przeniósł jeszcze raz?
No to da radę chyba.
Musimy razem kliknąć.
Ja już jestem.
Gdzie?
No już na tym. W, przed drzwiami.
Dobra.
Boże kochany, no, pękł, a to tam była taka pajęczyna. <laughs> O, to tak.
Nie lubię tych lochów.
A co, już byłeś tu?
No. Już dalej już mam do drugiego aktu przejście.
Te?
No. Ja w trzecim akcie byłem tam tym wojownikiem, ale no przejebka tam jest.
Dobra, ja bodyguardów mam.
No ja też. O, jest ten waypoint.
Jeszcze z drugiej strony trzeba zajść. Tutaj to mi przypomina te lochy z tego. Z pierwszego aktu, w tej tej. A, to twoich biłem. Jezus, kochany. O, level zdobyłem. Czekaj. O. Jestem y, odporny na te.
Na wódkę.
Na... <laughs> To też.
O, jest ty, wejście już do następnego.
No to wchodzimy?
Czy szukamy? Czy ekspimy?
No właśnie. No spijmy chyba. Trzeba oczyścić te lochy. Z tałatajstwa. A ty w co idziesz? Pewnie w lód będziesz szedł, nie?
Tak, tak, no.
Nie, ja to spo... Będę chodzący, chodzące gniazdko.
<laughs>
<laughs> O, jest jakaś różdżka. A lepsza od mojej? Nie, gorsza.
No i z różdżkami jest problem.
No powiem ci, że do tego, do Shadowa to każdy nóż tego, to problemu nie ma.
Tam, wiesz, ostrza tego to.
No ale mi zajebał.
Biegnę. Lecę, pędzę. O, jakieś bydle wielkie.
I chuju, teraz cię popieszczę.
Pa, ja go prądem. Ja go prądem będę bił. Topaz... Ej, zabrałeś topaz ring.
Coś?
Ty, nie. Bo ładną, ładną zbroję.
Nie, nie za.
A, kurwa mać. siedemnaście deksów trzeba mieć. Ale ładna zbroja.
Kurwa. To się przyda może później, bo później będą ch- takie chujowe bossy.
Dlatego, o. Ja muszę ring zidentyfikować. To jest... Dobry, dobry. Ej, czego się nie da dwóch ringów? Ej, nie wiem, po co mi jest physical damage. Ty, nie mogę założyć tego. Od jedenastego levelu, dziękuję bardzo. Zezłoszczę się. Ej, weszłem w ślepą uliczkę.
Ja też.
Idę schodami na dół.
Czekaj, tutaj ja byłem. Byłem, byliśmy.
Tu, tutaj gdzie ja jestem też jest ślepa uliczka. Nie, jednak nie. Nie, jednak tak.
<laughs>
<laughs>
Jak ty kurwa, żeś tam przez ścianę prze... Aha, tu. Dobra, to idziemy tam do Upper Prison.
Idziemy do tego. O, jeden trup mi został. O. O, level mi wskoczył. Ej, nie mogę ulepszyć. Muszę deksa podwyższyć. Bo to co... To... Aha. Podskoczyła mi wybuchowa śmierć i ten. I te nożyki. Co?
Ja myślałem, że to jakieś posągi do rozbicia.
To ja tak samo właśnie. Ej, no. O, są jakieś te.
No, wiesz, wiesz dlaczego oni pękają? To jest właśnie krytyczne, critical hit. Jak masz lód i krytyczne wysokie, to cały czas kurwa pękają, nie? Goście.
No, no, no.
Uhohoho! Ja pierdolę, jak popękali.
Nie wiem, nie widzę, jestem z drugiej strony.
Ale dziwnie wygląda z tą tarczą. Tu różdżką, ale tarcza w ręce. Nie wiem po co, no ale spoko. A, właśnie widzę. Zostawiasz ślady zbrodni.
<laughs>
Bardzo łatwo cię znaleźć.
O kurwa.
Co to jest? Ej.
Spierdalaj, uciekaj. Nie wchodź w środek.
Tu jakiś typ przyszedł. Ty, to jakiś typ jest z nami. Chyba.
Nie.
Co to jest? I need no mana. A, to jest jakiś ten. Diabol. Diabolis? Nie. Kurwa, jak mnie tłuką.
O kurwa, zobacz co mnie goni. Ja pierdolę fajerwerki.
Kurwa mać. Nie mam czasu. No człowieku, jak nigdy nie dzwonią, to dzisiaj dzwonią na potęgę. Ty, trzeba zabić chyba tego diabolosa. O kurwa. Czekaj, jego prądem rażę. Ty, pękł. Jeszcze tutaj ktoś?
Kurwa, ten ogień mi pomaga, ja przed nim spierdalałem. <laughs> Kurwa.
Ej, bo nic nie widzę przez to.
Ja pier...
<laughs>
No patrz, kurwa, akurat musiało się skończyć.
Ty, w ogóle tam trzeba ten. I zobaczyć, co tam nie powypadało, co? Tak w ogóle.
Nie no, mnie się wyświetla od razu, nie?
Nie, ja muszę przytrzymać tym. Ale... To... Ładna zbroja, ale nie dla mnie. Jest jakaś laska, ale też nie dla mnie. Gloversy nie dla mnie.
User joined your channel.
Cześć.
Cześć.
Siema.
Zapadła martwa cisza.
X D.
A nagrywamy akurat na <laughs> YouTube'a.
O, diabolo.
Nie no, nie, nie no, ja nawet nie myślałem, że ja będę miał okazję porozmawiać ze słynnym Robertem Kaliszem.
Ta, <laughs> ze słynnym.
No. Nie no, na przykład u mnie w Gimbozie to każdy o tobie gada.
Jeszcze raz powtórz, bo nie słyszałem.
Nie no, na przykład u mnie w Gimbozie to każdy o, ci, o tobie gada.
<laughs>
No i Beka z Gimbozy teraz się kłania.
Gdzie jest twój telefon, kotek? Daj mi. Nie rzucaj!
A wy teraz y, w War Thundera gracie czy w WoTA?
Eee, nie, w Path of X-Light.
Nie.
Co?
Path of Exile.
Patch of...
To jest taki R P G, hack and slash, coś ala, ala Diablo.
Aha, spoko.
Insufficient permissions.
Ja się za bardzo na tym nie znam.
E, wiesz, idziesz, mordujesz rzeszę trupów, także nic trudnego.
A. Spoko. To jest darmowe, czy trzeba pobierać?
Dar-, znaczy pobrać musisz, ale darmowe, nic złotówki nie wkładasz w tą grę.
Mm.
No spoko.
Są, są mikropłatności, ale to jak chcesz.
Y, to znaczy to chodzi tylko o wygląd.
Mhm.
Jak chcesz sobie zmienić wygląd, to tam możesz sobie coś kupić, a tak to nic.
No.
No idźcie w cholerę, na, na, na co mi to potrzebne, zmieniać sobie wygląd.
No, no to nie kupujesz, gra za darmo. Grafika zajebista, gra fajna.
No spoko.
Gdzieś ty poszedł, człowieku?
A y, ja jestem chyba u tej... No.
Dalibyście linka do rejestracji?
Yy, wiesz co? Hmm. Teraz będzie ciężko, ale wpisz sobie tak w goglach P A T H Samocha off.
No. O, mam Path of Exile, tak?
Tak, dokładnie.
No, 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 tak, tak.
Spoko. Dzięki bardzo.
Nie ma za co. Ej, gdzie ty, Daniel, jesteś?
Ej, wróciłbyś, człowieku, bo tutaj jest ten diabolis.
No.
<laughs> Ja się kurwa z nim tłukę.
<laughs> Widzę, jak ci energia ucieka. I słyszę gdzieś w oddali twoje jęki, ale nie widzę cię.
Jak ja trupów nawet już nie mam.
Czekaj, to ucieka, ja jest ta kurwa tutaj.
A on przecież te przywołuje.
I trz-, trzeba je eks-, eksplodować.
Jeszcze mana mi się skończyła. Pierdul, zarzucę go tym.
Zobacz, teraz, teraz gnoj, gnój nie ma co, co wskrzeszać, bo wy, powysadzałem. Ja pierdolę, ja patrzę na ciebie, nie? A to kurwa, myślałem, że to ja.
Patrz, czy masz tarczę, czy nie. <laughs>
<laughs> A wy obczajcie temat War, War Thundera teraz?
No, zależy o co pytasz.
Kiedy wyjdą czołgi?
Wiesz co? Beta już jest, tylko...
No, ciężko się dostać. Oglądałem twój, twój ten, jak to... Jak to się nazywało? Filmik, właśnie.
No, ale ten, ale wiesz co? W ogóle co do bety to jest nieciekawie, dlatego że tam musisz podpisać coś takiego jak N D A, umowa, e, która zobowiązuje cię do tego, że nie możesz puszczać pary z gęby, nie możesz udostępniać screenów ani filmów.
No.
Do tego musisz im przesłać ksero swojego dowodu osobistego.
No. O Jezus Maria.
No i jest oto problem, bo wiesz, nie wiadomo jakie oni mają e, prawo co do ochrony danych osobowych, czy to nie wypłynie gdzieś, czy jak to będzie chronione, nie?
Mm. To trochę kijowo.
No niestety.
No, zabezpieczają się, jak mogą.
Tak, bo wtedy mogą cię pozwać, nie? Jak, jak udostępnisz to gdzieś na YouTubie, czy, czy, czy gdzieś, nie?
No.
Dobre godziny.
No słuchaj, no to jest ich produkt, także wiesz. Także mają, mają...
No mają do tego prawo, no niestety.
No to jest, jest ten W O T jest teraz, teraz ten World of Plane i także to wiesz, to też mają, też jakąś mają e, tą konkurencję, jeśli chodzi o to.
Wiesz, naj... Na... Tylko jest najgorsze to, że dając misję nie było żadnej wzmianki, jak to będzie wyglądało, tylko zrób misję, zwiększy to szanse na dostęp do bety i to wszystko, a teraz się okazują jakieś dziwne rzeczy.
No.
No.
Dobra, możemy, Daniel, wchodzić tutaj.
No idę, idę. Myślałem, że jeszcze coś tam by...
Czekaj, jeszcze, czekaj, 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 skilla sobie dam.
No ja teraz zobaczę, abyście mi trochę pomogli z tą grą, jeżeli możecie, bo ja nie chcę wam tam zawracać za bardzo dupy.
Ta. Nie, spoko, spoko. Rejestrujesz się normalnie, dostajesz aktywację.
No ja już, ja już to mam jakby pobrane już to.
Uuu.
A.
Mm. No i buziaka jeszcze. No i jeszcze.
<laughs> Ale będziesz, ale będziesz miał...
Cicho, bo namiot postawię.
<laughs>
Zaklanie.
Ej.
Ale będziesz miał widzów, człowieku.
Kurwa, boss jest!
No.
Chodź tutaj. Kurwa, teraz to zje.
Jezu.
Jezu.
Słyszę go.
Ja pierdolę, boję się.
Biję go od tyłu. W dupę go biję.
Od tylca.
Ty no. A tu. Ty, bo...
Uważaj na niego, trzeba na niego uważać bardzo mocno.
Fajnie, F P S mi się włączyły.
I nie stawaj w miejscu.
Ja to go dystansowymi zarzucę.
Hmm. Oh fuck! Co jest? Kurwa, nie mogę się ruszyć.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Gdzie? Kom tu papa? <coughs> Dobra. Kurwa, nie ten skill. Chuj, przyciągnął mnie. Dobra, ja go zarzucę dystansem. Hmm. Co mnie? Hmm.
Nie może stać w miejscu, musisz na okrągło biegać, bo cię będzie przyciągał. Jak nie będzie trafiał.
Jak on mi... Ała. On jest do zabicia już zaraz. Mam... Fuck you!
O!
O kurwa, ile wypadło tego wszystkiego.
Insufficient permissions.
Ej, żółte przedmioty podpierdalasz.
Ktoś się cały czas... <laughs>
<laughs>
Czekaj, jak chcesz, to ci dam, masz. Masz. Ja to mogę niebieskie.
Ja sobie sprzedam.
No ja też bym sobie sprzedał.
Hajs się musi zgadzać.
<laughs> Tak.
O, tą tunikę sobie wezmę i zaraz ją wkładam. Tylko muszę...
Kurwa, nie patrzę na ciebie, wolno zbierasz.
<laughs> Zobacz, jakie mam teraz ten. Ty, ale fa fajnie. Fajnie, bo yy, wygląd się ogólnie zmienia. Nie tak, nie tak jak było na przykład w Diablo, że wkładałeś pewne rodzaje tego i chuj, i to ci zostawało tam do pewnego czasu, dopiero jak, jak włożyłeś na wyższym poziomie tego, nie?
No.
A tutaj od razu wkładasz inną i inaczej wygląda.
Mhm. No blać, kurwa mać, że tak to powiem. Mm-hmm. Maximum energy.
Kurwa.
Kurwa, co tu, co ja mam tu wziąć? Nie wiem, czternaście chyba to.
Idziesz do miasta? Tam ci portal otworzyłem.
Too much clutter.
No widzę.
Ale nie zrobię tak jak ty, że wejdę najpierw do niego. <laughs> Dobra.
Śmieję się, a nie wiem, o czym mówicie, jaki wy tak.
<laughs>
No bo tak jest, tak człowiek ma.
Greetings.
Żeby nie być na debila.
Nie no, dlaczego?
Nie no, bo jest towarzystwo, załóżmy jakieś tam wszyscy fani, wszyscy się bawią i to taka jedna osoba nie ogarnia, a się śmieję, żeby nie być na debila.
Nie. No.
Nie no.
Czas. Wiesz, tutaj, tutaj chodzi o to, że wcześniej, wcześniej jak e, cofaliśmy się do miasta, to weszłem za nim. On zamiast poczekać, aż ja wejdę, to on weszedł pierwszy i mi zamknął portal przed nosem.
Be careful.
Aha, o to chodzi.
I już nie miałem jak wrócić, musiał otworzyć nowy portal.